Czy wiecie, jak wygląda polska złotówka albo ile kosztuje butelka soku pomarańczowego? Poznajcie pieniądze obowiązujące w Polsce. Przed Wami polski złoty. Zacznijmy od najmniejszych nominałów monet, które zleca do produkcji Narodowy Bank Polski. 1 grosz, 2 grosze i 5 groszy są wykonane ze stali powlekanej mosiądzem. Na awersie, czyli przodzie monety, znajduje się wizerunek orła białego w koronie. Orzeł jest jednym z symboli narodowych Polski i znajduje się na polskim godle. Teraz spójrzmy na monety 10, 20 i 50 groszy. Te wykonane są ze stali pokrytej miedzią i niklem. Jak widzicie, na awersach tych nominałów również jest orzeł. Znajdziecie go na wszystkich polskich monetach. Następna jest złotówka, czyli moneta warta 100 groszy. Czy wiecie, co można kupić za 1 złoty? Już Wam podpowiadamy. Za złotówkę kupicie lizaka, gumkę do włosów lub dwie kajzerki. Teraz na ekranie widzicie 2 złote, wykonane z miedzioniklu i brązalu. Możecie za nie kupić długopis, drożdżówkę lub batona. Moneta o najwyższej wartości to 5 złotych. Kupicie za nie jedną czekoladę, słoik dżemu, 100 gramów szynki, dużą paczkę chipsów lub 6 jajek. Czas na ciekawostkę. Czy wiecie, jak niewidome osoby rozróżniają monety? Oczywiście przez dotyk. Zwróćcie uwagę na brzegi monet. Obrzeża złotówki są na zmianę gładkie i ząbkowane. Moneta 2 złote ma brzegi całkowicie gładkie, a moneta 5 złotych ząbkowane. Pora spojrzeć na banknoty. W Polsce używa się ich aż 6. Na każdym polskim banknocie na awersie znajdziecie portret władcy, a na rewersie przedmioty lub miejsca charakterystyczne dla czasów jego panowania. Pierwszy i najmniejszy nominał to 10 złotych. Na jego przedniej stronie widnieje portret księcia Mieszka I. To pierwszy historyczny władca Polski, znany z tego, że w 966 roku doprowadził do chrztu Polski. Za 10 złotych możecie kupić duże frytki w McDonald's, duże opakowanie masła lub pastę do zębów. Kolejnym banknotem jest 20 złotych. Znajdziecie na nim portret pierwszego króla Polski, Bolesława I Chrobrego. Za 20 złotych możecie kupić skarpetki lub bilet do kina.
Na niebieskim banknocie 50 zł widzimy portret króla Kazimierza III Wielkiego. O tym królu mówimy, że zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. Ponadto w 1364 roku ufundował pierwszy uniwersytet, Akademię Krakowską. 50 zł może kosztować koszulka lub piłka. Przechodzimy do trzycyfrowych wartości banknotów. Oto 100 zł. Widnieje na nim wizerunek króla Władysława II Jagiełły. Był założycielem dynastii Jagiellonów, którzy panowali w Polsce przez prawie 200 lat. Za 100 zł kupimy już podstawowe produkty spożywcze na kilka dni dla jednej osoby bądź obiad w barze dla trzech osób. Następny nominał to 200 zł. Na banknocie o złotym kolorze widnieje postać króla Zygmunta I Starego, który zakończył wojnę z Krzyżakami i był mecenasem sztuki. Za jego rządów rozwinął się w Polsce renesans. Król miał siedzibę w Krakowie na Wawelu. Za 200 zł można kupić grę FIFA na PlayStation 5, plecak czy smartwatch. Najmłodszym i zarazem największym banknotem jest 500 zł. Jest produkowany dopiero od 5 lat. Na awersie banknotu widnieje portret Jana III Sobieskiego, który zasłynął ze zwycięskiej bitwy pod Wiedniem w 1683 roku. 500 zł to dużo pieniędzy. Można już za to kupić rower. Czas na zadanie. Wyobraźcie sobie, że przygotowujecie pizzę. Jak myślicie, ile będą Was kosztowały wszystkie składniki? Będziecie potrzebowali spód do pizzy, sos pomidorowy, ser mozzarella i opakowanie salami. Damy Wam chwilę na zastanowienie. Czy będzie to koszt 10, 20 czy 50 zł? Policzmy to razem. Spód do pizzy będzie nas kosztował 5 zł, sos pomidorowy 7 zł, ser mozzarella to około 6 zł, a na opakowanie salami wydamy 7 zł. Po dodaniu wszystkich składników przygotowanie pizzy to koszt około 25 zł. Udało Wam się zgadnąć? Mamy nadzieję, że tak. Czas na ostatnią ciekawostkę. Czy wiecie, jak sprawdzić, czy dany banknot jest prawdziwy? Jest na to parę sposobów. Pierwszy z nich to sprawdzenie znaku wodnego. Spójrzcie na banknot pod światło. Na awersie po lewej stronie powinien pojawić się ledwo widoczny znak wodny, przedstawiający portret władcy znajdującego się na danym nominale. Drugim sposobem jest sprawdzenie, czy na banknocie jest nitka zabezpieczająca. Podczas oglądania banknotu pod światło powinna nam się ukazać ciemna linia z cyfrowym oznaczeniem nominału wraz ze skrótem ZŁ, czyli złoty.
Doszliśmy właśnie do końca naszej lekcji o pieniądzach. Mamy nadzieję, że będziecie teraz potrafili rozpoznać wszystkie nominały polskich monet i banknotów. Dziękujemy za Waszą uwagę i życzymy miłego dnia.